Hej! Jestem zajęty roznoszeniem kiełbas.
Dziękuję. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia kiełbasa, jaką przyjdzie mi tutaj zjeść.
Hej! Hej, ty! Masz tu kawałek kiełbasy, bracie.
To miło, że o mnie pomyślałeś. Zwykle nikt o mnie nie pamięta. Mógłbyś mi dać jeszcze kawałek?
Nie ma mowy. Wtedy za mało mi zostanie.
No wiesz, jeden kawałek. Przecież nikt nie zauważy. Mogę ci dać coś w zamian. Wiem, gdzie rośnie sporo ognistych pokrzyw. Jeśli zaniesiesz je Neorasowi, na pewno da ci klucz do biblioteki. Co ty na to?
Niech będzie. Masz jeszcze jedno pęto.
Świetnie. Po drugiej stronie mostu na lewo i na prawo rośnie dużo ognistych pokrzyw.
Hej, ty! Chcesz spróbować kiełbasy?
Jest pyszna. Bardzo dziękuję, bracie.
Rozdałem kiełbasę.
Doskonale się spisałeś. Weź te zwoje leczenia i wracaj do pracy.
Hej, ty!
Co? Co się stało? Nie widzisz, że właśnie przeprowadzam niezwykle skomplikowany eksperyment?
Nie chcę przeszkadzać.
Już przeszkodziłeś. Ej, cóż, no mów czego chcesz.
Czy masz dla mnie jakąś pracę?
Tak, potrzebuję pewnych roślin do moich eksperymentów, a dokładnie muszę mieć ogniste pokrzywy. Wystarczy siedem kwiatów. Przynieś mi je, proszę. Ach, jeszcze jedno, zapodziałem gdzieś recepturę magicznych mikstur. Jeśli ją znajdziesz, będę dozgonnie wdzięczny.
Hej! Mam dla ciebie ogniste pokrzywy.
Doskonale. Przydadzą mi się w badaniach. W zamian weź ten zwój pięść wichru, na pewno okaże się pomocny.
Co do tego zwoju z zaklęciem.
Czy masz dla mnie zaklęcie pięść wichru?
Tu jest zwój, o który ci chodziło.
To dobrze. A więc pomogę ci posprzątać komnaty.
Jeśli chodzi o komnaty nowicjuszy.
Widzę, że udało ci się znaleźć czterech pomocników. Myślę, że teraz mogą wrócić do swych obowiązków. Dobra robota, nowicjuszu. Wypełniłeś powierzone ci przeze mnie zadanie.
Nie musisz mi tego mówić. Kto ci to powiedział?
Mogę skorzystać z biblioteki?
Nikt nie chce wiedzieć.
Udało ci się zdobyć ogniste pokrzywy dla brata Neorasa.
Tak dalej być nie może.
Znalazłeś czterech nowicjuszy, dzięki czemu mogłeś posprzątać komnaty.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Sprawiedliwie rozdzieliłeś jadło między nowicjuszy, tak jak prosił cię o to brat Gorax.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Zaiste sporo się napracowałeś, wciąż jednak musisz służyć zgromadzeniu.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Ciągle to samo.
Tak dalej być nie może.
W końcu to była jego decyzja.
Tak dalej być nie może.
Trzeba po prostu słuchać.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Nikt nie chce wiedzieć.